Pan gra, panie Szuchu, co pan taki nieśmiały? No to panie Szuchu, pan jest mikrobi? Myślałem, że pan jest Nypel. A kim jest pan Nypel? Po prostu chcę wiedzieć, z kim gram. No i zachęcam do gry widzów. Nie ma ruchu E cztery. Maksiu, najpierw zagram z panem Szuchu, bo pana Szuchu dawno nie ograłem. Muszę mu dać Maciusia. A słabej podkładki? Podkładkę mam wyśmienitą. A może mnie kontaktować? Panie Piotrze? Wieży nie dam. No bo to już poprawiłem. Na B pięć gram skoczek H cztery. Debiut Elszada chyba daje dużo punktów. Zależy komu, panie Maksiu. Czarnym. To jest jak Gambit Van Guna. Można grać białymi i czarnymi. Jest bardzo trudny debiut, panie Maksiu. I lepiej pan ten smoczy gra, lepiej, żeby pan się w tym smoczym podciągnął.
Teraz czarny nie zagra B pięć, a ja i owszem. Goniec lepiej stałby na G siedem w tej strukturze. A z panem Nyplem grałem już kiedyś? Jeszcze nie. Dobry wieczór, panie Fildusz. Oj, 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 oj. W zasadzie mogłem zbić tem i tego pchnąć. Ale trudno. Jak szaleć, to szaleć. Chyba pierwszy raz, panie Fildusz, widzę, albo słabo pana pamiętam. Nie, Maksiu, grasz klasycznego smoka. Tym przyspieszonym ci kiepsko idzie. Co, panie Szuchu, pięć plus trzy pan ustawił? No niech będzie. Pierwszy raz. Miło pana widzieć. Zawsze mi... Oj, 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 oj. Zawsze mi widzieć kogoś, kto do nas zawita. Mam goniec G pięć i skoczek H pięć. A tiu! No ładnie to tak mi napaść? Panie Maksiu, dragon to jest taki jeździec. Dragonów miał Harłamp.
Tu pan Nypel mnie kasuje. Ledwo się bronię. Ostatki. Ale numer. Panie Nypel, jak pan mógł mi taki numer zrobić? No właśnie, patrz pan jaki hitrus. A tak a propos, z czego pochodzi cytat? Patrz pan jaki hitrus. No Maksiu, no smok jest trudny. Tam jest taki pułapkowy wariant z F cztery. Nauczę cię tej pułapki po F cztery, a ty jesteś odporny. No nie można tu grać. Kosi mnie jak chce. Ojej. Chociaż będzie koń źle stał. Oj, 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 oj. Podstawiłem konisia.
Oj, tylko na czas wygram. Pytam, kto to jest pan Nypel. Bardzo ładnie grał i chętnie, tylko lubię wiedzieć, z kim gram, panie Nypel, no. A to jest podstawka, którą powinienem zbić, zbić. A, powinienem tym zbić. Ale numer, no tak. I teraz nie ma ruchu D pięć. To jest goniec D dwa i wygrywam. No, dziękuję. Gram z panem Szuchu. Kto to jest pan Filip? Zagram z panem Filipem, go się...